Witam gorąco z gorącego Meksyku. Moja żona razem ze mną. <laughs> Dzisiaj będziemy grali cesarską formacją, bardzo fajną cesarską razem z iluzjonistami oraz starą wersją niewolniczych piechót. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No kurczę, nagrywałem już odcinek przed chwilą i zapomniałem wcisnąć nagrywanie, a wyszedł bardzo fajnie z precyzyjnym uderzeniem. Kurczę, szkoda, więc musimy jeszcze raz to zagrać. Także tak, kusznik, no kusznicy są fajni, pikinierzy również. Dobra. Mamy iluzjonistów, których kurczę oczywiście nie chcę. No ale dobra. W takim razie ja chyba zacznę z Ramona. Albo zaczniemy z mistrza Plag. Okej.
Pstryk i po nim.
Jest mistrz Plag.
Czysta robota.
Teraz tak, mam nadzieję, że on rzuci na przód pikinierów. Ja z Ramona sobie odpalę po prostu jednego pikiniera.
Porzućcie fałszywych bożków!
No, niestety nie udało się. Ale dobra, mogę to zbić. Zobaczymy. Może najpierw jeszcze kusznika bym zagrał.
Korporacja to ludzie!
To jest dobre. Zagranie kusznika najpierw.
Krasnolud, małe to opancerzony.
Żona patrzy, jak nagrywam odcinek. Wszyscy się pomalowaliśmy. Aj. Dobra, ale to już daje mi to. Zagramy.
Bić nordlingów, aż będą o litość błagać!
Ramona. Pinierów. No pięknie. Wiecie co? Ja bym to sobie wzmocnił. Teraz to on mi tego nie zbije. Więc też fajnie. Drugich pikinierów teraz dogramy i to już będzie raczej pas. Raczej bez problemu tutaj możemy pasować. Okej, kanalarze, co?
Żeby jeszcze tak nie cuchnęło.
Na luzie. Na luzie, mamy to. Także ja będę pasował. Tutaj już mamy 2 punkty na turę. O, przeciwnik też pasuje, no to było pewne w sumie. Jeszcze Hajdawer wyskoczył. Kurczę, ten Hajdawer mógłby czekać jeszcze. Szkoda, że on wyskoczył. No i co teraz?
Co my teraz zrobimy? No tak, no turniej. Turniej wymienię, to fajne. Iluzjonista też. Gracias. Te amo. Dobra, i teraz tak. Kurczę, no ja bym... Pasujemy. Gramy długą rundę. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Odwołania rozpatruję w terminie do lat 7.
Forca. Spoko. Czyli 3 monety dostanie. Chyba że jeszcze jak coś zagra z monetami. O, kolego. A, Maxi.
Ty złamałeś mi serce, więc ja porachuję ci kości.
No dobra. Spoko, zagrał tą Maxi. To my teraz tak, no z podgąbczystym grzybem wyciągniemy sobie pikinierów też. Mamy Sirocco, super. Ja bym iluzjonistę wymienił. No bo tutaj nie mam czego wyciągać. Nie, nie. O kurde. Dobra, kusznik. Szkoda, że nie dobraliśmy magicznego wstrząsu. Szkoda, szkoda. Tak to byśmy mieli pewne dwie hieny do zabrania. No ale dobra, zobaczymy.
Moi chłopcy się tym zajmą.
Okej. No my tak, my sobie zagramy to.
Trafiam do celu zawsze, nawet w galopie.
No tutaj sobie zagramy. Teraz już pod gąbczastym grzybem. No i pikinierzy. No i potem już cała reszta, nie? Tak jak leci. Maćko, niewolnicza piechota i tak dalej.
Szkoda, że takie cacko się zmarnowało.
Okay.
O kurde. Bardzo dużo punktów.
No, no, do twarzy mi w tych piórkach!
Sobie tak na równo tutaj leci. Grajmy sobie to. No i to wzmocnię. Dobra, zostawmy tak. No ciekawe, czy to się uda. Pogromczyni.
Obrzydliwe rytuały, które odprawia na waszych ziemiach?
Dobra, no. My zagramy teraz drugiego. No ja to wzmacniam w takim razie. Kurde, on to i tak zbije. Tak czy siak z tymi monetami on to zbija. Róbmy tak. Aj, no zobaczymy.
Wiedza to potężna broń.
Graden. To Graden to zrobił. O. Ale dobra, już gramy do końca. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale... Ale no szkoda, szkoda. Prawca.
Co zrobić?
Aj kurde.
Taka praca.
Dobra. Jeszcze on mi to wszystko... To za... Kurde, no szkoda.
Zobaczymy. Ale no, może być ciężko z wygraniem tego. U niego to bardzo fajnie wygląda, nie? No, pogromczyni jest. Ja niby mógłbym z Sirocco zrobić to pogromczyni, ale to on potem i tak będzie miał te wielkie. Sirocco. Dobra. Kurde, no to teraz bije. Ach, kurcz. No źle, źle, bardzo źle. Bardzo źle. Wszystko. Wszystko dobrał. No nie, mogłem, nie, no mogłem te Sirocco zużyć na nią, bo to za dużo punktów. Ach. Mój wielki błąd. Spoko.
Wszystko jest ułudą.
Proszę wypełnić formularz Z6CV 1265X.
Niech będzie. Aj, no szkoda. Szkoda, może następny mecz. Kurde, on wszystko dobrał.
Kończ się suplikowaniem o litość.
Wszystko. Wszystko dobrał.
Trzeba zabić was wszystkich.
Cholerny syndykat.
Na stos z nimi! Na stos!
Aj Boże. Do zera mnie tutaj zrobi. Prawie do zera. Nic, to gramy.
Zwycięstwo albo śmierć!
No. Także po pierwszej grze jesteśmy w takim razie, no. Po przegranej. No ale trudno, bywa. Bywa i tak. Dawaj, kolego.
Rok pracowałem nad tym planem. Rok!
To ma inne teksty jak ten, jak jest w tej drugiej formie. Fajnie. Fajnie, to nawet nie wiedziałem. Dobra, lecimy dalej w takim razie. No i w następnej grze zmierzymy się z Nilfgaardem ze zniewoleniem. No ze zniewoleniem to myślę, że mamy szansę. No to nie jest syndykat, nie? On nam tutaj nie będzie aż tak uprzykrzał. Zobaczymy. Tak, mistrza plag fajnie, że mamy. Fajnie, że mamy dwóch pikinierów. A fana nie chce. No ładna ręka, kurczę. Zostawiam to. Turniej rycerski, jak rzuci Helgę, to będzie idealny. Zagrajmy to.
Nas tego już nie będzie. Ani nawet kompostu.
A tutaj jest.
Czy golemy śnią o magicznych
Dobra. O, i Hajdawer. Bardzo szybko wyskoczył. Spoko.
Trochę wynika szkoda, ale co począć?
Okej. To my pod gąbczystym grzybem zagramy. Ewentualnie może najpierw zagram pikinierów. To zagrajmy pikinierów. I to sobie wzmocnię. Żeby żadnej blokady nie dostać. I tutaj ten turniej rycerski, kurde, mega dobry. O.
Ciekawy wybór.
Aj, zniewolenie. Aj, źle, bardzo źle.
No?
Piętka.
Tylko rzucę okiem.
Piętka w pikinierów, tak? To byłoby fajne, ale...
Zagramy sobie tak. Szkoda. No i teraz pod gąbczastym grzybem zagramy w pikinierów. To może się uda tych pikinierów zbić, choć kurczę, szansa jest no niska.
Głodem ich pokonamy, opór zdusimy pragnieniem.
Patrz, ile on ma tych jednostek teraz. Bardzo dużo jednostek ma. Ciężko będzie, ale spróbujemy. Okay. No, ani jeden strzał nie poleciał, kurde. Szkoda. Może z mistrza Plag uda się zesnajpić tego pikiniera. Szkoda tej zniewolonej piechoty trochę. Dobra, mamy tutaj jeszcze dwie bardzo mocne karty. To jest duży plus.
Czy powiemy śnią o magicznych?
A, już myślałem. Kurde, ja już myślałem, że trafi. I pas. O kurde. On spasował. My mamy dalej pod gąbczastym grzybem. No kurczę, szkoda tego pasować. Mamy Turin, mamy kusznika i mamy iluzjonistę, tak? Ej. Dobra. No mi się wydaje, że pogram. Zagramy sobie tak, zagramy sobie tego iluzjonistę. Pinierów. Jednego i drugiego. No. To jest ten. Zróbmy tak. Zróbmy tak, zróbmy tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, maszerują oficerzy.
No zobaczymy.
No jakby się to udało, to pięknie, bo teraz tak, ogólnie to chciałbym zagrać iluzjonistę teraz znowu. No i potem zagrać jego. To byśmy kilka pikinierów mieli.
Jestem wierny monecie, nie twarzy, którą na niej akurat wybijasz.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
Agentka, no i to pewnie... Iluzjonista też. A.
Rzeczywistość jest tym, co nie znika, gdy przestajemy w to wierzyć.
Tutaj. No, dobra. <laughs> To git.
Wszystko jest ułudą.
Teraz ładnie. Mocnijmy sobie też. Kurde, no nie wierzę, nie? Nie trafił ani razu. No to jest przykre, serio. Jak to się dzieje?
Bije im posłuszeństwo do głów nachajem.
Ej, mistrzyni tortur. Oko, mistrzyni tortur to sobie zabierzemy ze wstrząsu.
A jak wbiję igłę o tutaj?
2, 4, 6, 7. Idealnie.
Zapłacicie za to. Wszyscy zapłacicie.
O kurde. No to teraz to już karabin. Pięknie, pięknie. Teraz to już bardzo dużo punktów. Czemu on zabrał jego? Mógł tą szóstkę, on chyba miał za... A nie, za 5, dobra. Dobra. To faktycznie.
Barbarzyńcy.
Czy lubię się znęcać? Może troszeczkę.
Okej. Byśmy mogli zagrać, no... A nie, Sirocco nie możemy akurat. Sirocco akurat nie. Możemy zagrać jego teoretycznie. Czy co? Ja bym na razie zagrał w ten sposób. Bijemy sobie to. Robimy tak. Zobaczymy. No mi ten magiczny wstrząs w Bratensa w ogóle nie idzie. To nie jest dobre zagranie.
Nilfgaard podbije tę ziemię z naszą pomocą czy bez.
Ergard. Okej, głos zagrobu.
Dobra. Możemy to zabrać. <laughs> Zajebiste, nie? No taki iluzjonista to fajny, fajny. Taki no. Spoko. Teraz ten dekret. No dekret w co zagrać. Mi tylko on przychodzi do głowy, ale nie wiem, czy chcę to zużywać w sumie.
Nie kłap na mnie ciopkiem, ptaszku. Ja nie lękam się, ptaszku.
Patrz uważnie.
No właśnie, teraz tak. No mnie byłby dobry ten pas. Ja spasuję. Mnie naprawdę ten pas jest bardzo fajny teraz. Mamy Maćko, mamy dekret, co... Musimy tak, dobrać niewolniczą piechotę. Musimy to dobrać. Jakbyśmy tak dostali, o, niewolniczą, jego i Sirocco. I z dekretu byśmy Ramona wyciągli i zagrali w niewolniczą, no. Zajebista sprawa byłaby. Okay. No on to robi. Tutaj ma 3 karty z asymilacją.
Oczywiście.
Okej. Zobaczmy, kurczę. To się uda. A, właśnie jeszcze oneiromancję mamy. Mamy wszystko. A nie, nie mamy wszystkiego, bo nie dobraliśmy... Kurde, nie dobraliśmy zniewolenia. Niewolniczej piechoty nie dobraliśmy. No to jest duży problem. No jest to problem. Gdybyśmy ją mieli, to byśmy Ramona z tego zagrali, a tak no to Ramona nie zagramy.
Sprytny manewr.
No nic, szkoda. W takim razie zagrajmy Maćko. No i zobaczymy. Ja to się nawet zastanawiam nad wzmocnieniem tych krów. A nie, bo to tylko żołnierzy. Dobra, to nie. To nie, nie. To trzeba żołnierzy. To nic, to piechota musi być.
Okej.
Zwycięstwo albo śmierć!
Okay. Kurde, no wielka szkoda, nie? Ale dobra. No już trudno. W takim razie najlepiej jest mi zagrać kusznika. Kusznika i potem zniewolenie. Tak to mamy jeden punkt dodatkowy. No tak. Zobaczymy. W takim razie. Bo teraz on ogólnie Sonej Romancji bym sobie zagrał. Zniewoloną piechotę na krasule. Fajnie to by pykło. Bo tutaj jeszcze mamy dodatkowy punkt dla żołnierza. No i ten wred MD będzie no za 10 punktów razem z tym uderzeniem.
Rozumiem.
Jana, kurde, mocne zagranie. Zobaczmy. Dobra. No tak, tak równo teraz lecimy, ja i przeciwnik. Kurde, bardzo. Ale chyba to mamy. Mamy to.
Żyjemy i umieramy dla cesarza.
Jop, mamy to. Że pierwsza gra porażka, druga gra jak najbardziej na plus. Okay. Maćko.
Będziemy bronić naszych domów!
Ale mamy to. Także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i powodzenia na szlaku.